Bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. Muszę pochwalić Rafała Prokopczuka, zagrał wyśmienity mecz. Wszystko to, co mieliśmy założone, zrealizował i myślę, że to był klucz do zwycięstwa. Zapraszamy wszystkich, kto może, żeby dojechali na mecz do Wrześni. W niedzielę gramy mecz z SMS-em Spała, kolejny mecz ważny dla nas za 6 punktów. Trzymajcie kciuki na odległość. Razem jesteśmy silniejsi.
Cześć, jesteśmy po meczu z Legią Warszawa. Mecz przebiegał naprawdę dość dziwnie, ale bardzo fajnie, bo w każdym z setów ktoś inny wziął odpowiedzialność i naprawdę inni dołączali do niego. I razem pociągnęliśmy ten wózek, naprawdę nieocenieni dzisiaj byli nasi kibice. W trudnych momentach pomagali, krzyczeli, podnosili na duchu i razem odnieśliśmy to zwycięstwo.
Co tu dużo mówić, jesteśmy bardzo zadowoleni z wyniku tego spotkania. Mimo jakichś tam naszych drobnych problemów wychodzimy z super wynikiem z naszej hali. To wszystko oczywiście wychodzi z luzu naszego, także jestem mega dumny z chłopaków, że sobie poradziliśmy mimo wszystkich przeciwności losu. Bardzo oczywiście dziękujemy kibicom wszystkim, którzy przybyli. Dziękujemy za mega doping, bardzo nam to pomogło. Następny mecz w niedzielę ze Spałą na wyjeździe, także mamy nadzieję na kolejne 3 punkty. Razem najsilniejsi.
Wygrywamy za 3 punkty z Legią Warszawa, jest to dla nas bardzo ważne.
Tylko Legia, pamiętajmy.
Każdy zna przysłowie. <laughs> Cieszymy się bardzo, że udaje nam się przed własną publicznością wygrać. Początek meczu był trochę nawet dosyć bardzo nerwowy, bym powiedział. Może ze względu na to, że był to mecz telewizyjny, dawno nie było czegoś takiego w Sulęcinie i może to troszeczkę nas spięło. Niemniej jednak udało nam się opanować i kontynuować swoją grę. Mieliśmy założenia, które się sprawdzały, które realizowaliśmy. Do tego dołożyliśmy w końcu naszą zagrywkę, która nie siedziała w pierwszym secie, ale potem wraz z opanowaniem emocji zaczynaliśmy coraz lepiej grać i kontrolowaliśmy to spotkanie.